Ty też uważasz, że Oskar Pietuszewski tak przerasta resztę twojej grupy, jak to jest przedstawiane w mediach?
Nie, nie odbieram tego. Nie odbieram tego na takiej zasadzie. To jest na pewno chłopak z niesamowitym potencjałem, ale nie odbieram tego, że on przerasta tą grupę innych zawodników.
Miałem czasami wrażenie, że to jest krzywdzące dla reszty, ten, za przeproszeniem, hype na...
No to jest niebezpieczne. Takie, znaczy, nie, ja myślę, że to nie chodzi o to, że to jest krzywdzące, niebezpieczne dla całej grupy, nie, bo
A dla niego samego jest niebezpieczny? A dla samego Oskara?
Oskar nie mówi tego sam o sobie, tak?
Nie, jasne, jasne, ale jednak on to czyta i zastanawiam się, na ile on tą presję na siebie zwiększa.
Ale to jest bardzo... Tak, ale tak na pewno ta presja będzie coraz większa na nim, ale przez te trzy zgrupowania, 6 spotkań w reprezentacji U21 w żadnym momencie nie zauważyłem takiej sytuacji w jego zachowaniu, gdzie można by powiedzieć uderzyła mu sodówka, jest jak gdyby stawia się ponad drużyną, absolutnie nie.